To mnie bardzo zaszokowało. Kiedyś rozmawiałem z pewnym człowiekiem, którego bardzo szanowałem za jego znajomość Biblii i on powiedział takie zdanie. Powiedział, wiesz Andrzej, nie wiem czy zauważyłeś, że Bóg przychodzi z pomocą tym, którzy wierzą, a nie tym, którzy cierpią. Ja mówię, nie, Bóg chce pomóc cierpiącym. On mówi, tak, Bóg chce pomóc cierpiącym, ale w jaki sposób? Przede wszystkim chce w nich wzbudzić wiarę i przez tą wiarę przychodzi Boża pomoc. Mówi, zobacz na Jezusa. Gdyby Jezus miał tylko pomagać yy, cierpiącym, to wyszedłby i uzdrawiał, uwalniał, uzdrawiał, uwalniał, rozmnażał chleb i pomagałby cierpiącym. Ale co Jezus robił przez większość czasu? Jezus głosił słowo, ponieważ słowo rodzi wiarę i ta wiara zrodzona w tych ludziach sprawiała, że oni do Niego przychodzili i byli uzdrawiani. A więc kiedy cierpisz, kiedy masz problem, to buduj swoją wiarę, bo przez to przyjdzie Boża odpowiedź. I mówię o tym dlatego, żeby pokazać coś, co parę dni temu jakoś tam do mnie na nowy sposób dotarło, czy jakby stara prawda, nie, że odkryłem coś nowego, czego nie wiedziałem przez ostatnie lata, tylko że ta prawda na nowy sposób do mnie dotarła, więc też chcę się podzielić tym z tobą. Bóg odświeżył tą prawdę we mnie, wierzę też, że dla innych ludzi. Natomiast dlaczego o tym w ogóle mówię? Ponieważ przyglądamy się czterem Ewangeliom skompilowanym do jednej opowieści i mamy tutaj, jak Jezus przemierzał całą Galileę, nauczał w synagogach, głosił wszędzie dobrą nowinę o królestwie i uzdrawiał chorych i cierpiących. Czyli Jezus uzdrawiał chorych i cierpiących. Wieść o nim, o tych cudach się rozchodziła, ludzie przychodzili, on znowu głosił słowo i uzdrawiał. I to jest ten szeroki obraz. Jezus chodził, uzdrawiał, chodził, uzdrawiał. A potem mamy jakby takie zbliżenie kamery, takie zoomowanie, zaraz po tej opowieści, na jedno konkretne uzdrowienie, gdzie widzimy, że to wiara przynosi uzdrowienie. Oto pewnego dnia podchodzi do niego trędowaty, który klęka i błaga o uzdrowienie i mówi, jeśli tylko zechcesz, możesz mnie uzdrowić. A Jezus, zdjęty współczuciem, dotknął go i rzekł, chcę, bądź oczyszczony. Trąd zniknął natychmiast i w jednej chwili ten człowiek odzyskał zdrowie. A więc widzimy, że ten człowiek miał wiarę. I to taką wiarę, że zaryzykował własne życie, ponieważ był trędowaty. A co to oznaczało? Że każdy, kto go widział, że on jest trędowaty, mógł go zabić, żeby, kiedy on się zbliżał do y, ludzi, żeby nie zarażać, tak? Więc prawo pozwalało go zabić. Y, natomiast on zaryzykował własne życie, bo wierzył, że Jezus może mu pomóc i dla niego to nie była kwestia, czy Jezus może. On nie wiedział tylko, czy Jezus chce. Jezus mówi te jedne z najpiękniejszych słów w Ewangelii. Chcę. Tak samo Bóg chce pomóc tobie, tak samo Bóg chce pomóc mi w sytuacji, w której się znajdujemy. I ten fragment, który ostatnio Bóg we mnie odnowił, taką prawdę, którą znam od lat, ale przez pewien fragment czytałem sobie list do Rzymian w tym tłumaczeniu Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
I rozdział pierwszy, wiersz dwudziesty pierwszy. Tam Paweł apostoł przygląda się różnym ludziom, pokazując, że każdy jest grzesznikiem. Pokazuje tutaj ludzi, którzy wprawdzie nie znali Biblii, czyli Starego Testamentu w tamtym czasie, nie słyszeli o Jezusie, ale jednak patrzyli na dzieła, patrzyli na to, co Bóg stworzył i doszli do wniosku, że Bóg jest. I teraz przeczytam fragment, a później go wytłumaczę. O takich ludziach Paweł pisze tak. Poznali zatem Boga, nie oddali Mu jednak należnej czci. Nie okazali Mu też wdzięczności jako Bogu. Mnożąc wątpliwości, stali się w końcu niezdolni do trafnego osądu. Na bezmyślność ich serc nałożyło się ponadto zaślepienie. Podając się za mądrych, właściwie zgłupieli. Zastąpili przy tym chwałę nieśmiertelnego Boga podobizną śmiertelnego człowieka, wyobrażeniami ptaków, ssaków oraz płazów. Dobrze, rozumiem, że dla ciebie może ten fragment zabrzmi tak, okej, o co tutaj chodzi. No więc tutaj są dwie postawy. Najpierw pokażę w odniesieniu do tych ludzi, a potem zobaczyłem, jak bardzo to dotyczy mnie i przez analogię ciebie. A więc są ludzie, którzy poznali Boga. Mówią, okej, ktoś musiał stworzyć ten świat, to nie powstało samo, yy, ktoś stworzył ten świat pięknie i wspaniale, yy, więc no, musi być jakiś stwórca. Ale nic za tym nie poszło, czyli nie dziękowali temu stwórcy, nie uwielbiali go, nie oddawali mu czci na miarę swojego zrozumienia Boga. Czyli nic z tym nie zrobili. Po prostu stwierdzili, o tak jest i nic z tego nie wynika. Natomiast to, co zrobili, to mnożyli wątpliwości. Czyli na przykład czasami ktoś mówi, no zobacz, ktoś musiał stworzyć ten piękny świat. Ten świat wcale nie jest piękny, zobacz ile jest zła, zobacz jak tutaj to jest i to i to niewłaściwie funkcjonuje. I teraz to są wątpliwości tego człowieka i wątpliwości trzeba rozwiewać jak najbardziej, tak? I w jaki sposób rozwiewamy? Sięgamy do słowa, rozmawiamy z innymi ludźmi, zobaczymy, czy Biblia ma jakąś odpowiedź, która będzie dla nas satysfakcjonująca. Biblia mówi, Bóg stworzył świat doskonały, przez grzech weszła niedoskonałość. I dlatego świat, który sam w sobie jest stworzony piękny, po grzechu nie funkcjonuje już tak, jak powinien funkcjonować, dlatego nie wszystko funkcjonuje w nim dobrze. Jest odpowiedź, możesz ją zaakceptować, możesz nie, ale są ludzie, którzy nie szukają odpowiedzi, tylko mnożą sobie wątpliwości. Mówią, a to nie tak, a to nie tak, a tamto, a tamto, a co Bóg to, a co Bóg tam i tak dalej. Są trudne zagadnienia, ja nie mówię, że one są łatwe. Nagrałem jedną z audycji o tym, o cierpieniu, tak, w ludzkim życiu, co Biblia o tym mówi. To, to są trudne tematy i jakby po, potrzebujemy je podejmować, potrzebujemy szukać, ale są ludzie, którzy nie szukają, tylko mnożą sobie wątpliwości. I co się staje? Kiedy mnożysz wątpliwości, nie jesteś w stanie trafnie osądzić, ponieważ wykluczasz Boga. Mówisz, nie ma Boga, a jeżeli jest, to nie jest dobry, więc wykluczasz. Więc co? Stajesz się zaślepiony. Odrzucasz zupełnie Boga ze swojego życia. No i kiedy Bóg nie jest Bogiem, czyli nie jest najważniejszą osobą, to staje się tam człowiek. Można powiedzieć, co z tego? Czy to coś jest złego? No jeżeli człowieka postawisz w centrum swojego życia, siebie lub jakąś inną osobę, to zamęczysz siebie albo innych. Ponieważ tylko Bóg może odpowiedzieć na nasze pragnienia miłości, dobroci, tylko On jest niezawodny, tylko On jest najlepszy. Każdy człowiek, ty i ja, albo ktokolwiek tam jest najważniejszy dla nas, zawodzi. Więc co zrobić praktycznie, żeby otrzymać Bożą odpowiedź? Dwa przykłady życiowe. Pamiętam taki moment, że dopóki nie założyłem rodziny, zawsze na moje potrzeby wystarczało, tak? Czyli jakby żyłem ze służby, no i zawsze Bóg się o to zatroszczył. Ale kiedy założyłem rodzinę, kiedy już była nas dwójka, kiedy planowaliśmy dzieci, kiedy dzieci się pojawiły, kiedy zakładałem firmę, nagle się okazało, że już nie przychodzi ta odpowiedź w taki sposób jak wcześniej, że to, że wystarczało mi jako jednej osobie na utrzymanie, już teraz nie wystarcza. I mogłem teraz powiedzieć sobie, no nie, sytuacja jest trudniejsza, sytuacja jest większa, teraz już Bóg mi nie pomoże, trudno, poddaję się, nie wiem, ten Bóg jest jednak nieprzydatny w codziennym życiu. To była jedna możliwość, mnożyć wątpliwości, a mogłem powiedzieć sobie inaczej, okej, byłem w innej sytuacji. Po ludzku to była prostsza sytuacja, żeby zapewnić utrzymanie jednej osobie niż czterem, ale wierzę, że ten sam Bóg, który dał wcześniej utrzymanie dla mnie, da też utrzymanie dla mojej rodziny. Czyli albo mnożysz wątpliwości, albo mnożysz wiarę. Ty decydujesz, co wybierasz. Wątpliwości należy rozwiewać, ale nie należy ich mnożyć. Tak? Jeżeli ten przykład nie jest dla ciebie zrozumiały, to, to inny przykład. Yy, na przykład wielu ludzi w kręgach chrześcijańskich wierzy w to, że Bóg może nas uzdrowić i często kiedy ktoś jest chory, trafia, idziemy do lekarza, tak, wszystko jest w porządku i modlimy się, Boże, daj dobrą diagnozę, daj mądrość lekarzowi, żeby postawił do, dobrą diagnozę, ktoś idzie na zabieg, modlimy się o operację chirurgiczną, a teraz nagle dowiadujesz się, tak jak moja żona dowiedziała się trzy lata temu, że mam dwa procent szans, że leki nie działają, że nic nie działa i no w tej takiej swojej, wiadomo, wierzyła, modliła się z naszymi synami o moje zdrowie, inni nasi przyjaciele się modlili, no ale też miała tam swoje kryzysy i kiedyś napisała do znajomej i mówi, no i ona użyła takiego słowa, wieści od lekarzy nie są pomyślne w sprawie Andrzeja. I wtedy ta jej znajoma powiedziała, wieści wieściami, a my wierzymy w Boga, który może wszystko. I to zdanie wypowiedziane czy napisane na Messengerze w tamtym momencie podniosło poziom jej wiary. Mogła mnożyć wątpliwości, a mogła powiedzieć, wierzę Bogu. Jeżeli chcemy otrzymać odpowiedź od Boga, potrzebujemy wyzwolić naszą wiarę. Czy ta odpowiedź będzie zawsze taka, jakbyśmy chcieli? Nie zawsze. Ale Boża obietnica jest taka.
Że przystępujący do Boga musi wierzyć, że On jest i że wynagradza tych, którzy Go szukają. I Ojcze, dziękujemy Ci, że kiedy przychodzimy do Ciebie, to możemy wybrać i możemy zamiast mnożenia wątpliwości, możemy mnożyć naszą wiarę, wspominając to wszystko, co już dokonałeś w naszym życiu, dziękując Ci za to i wierząc, że skoro poradziłeś sobie z tamtymi sytuacjami, poradzisz sobie i z tą sytuacją, w której jesteśmy, bo ponieważ to Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym. Amen.